Brick Mansions, najlepszy z najlepszych. Wypada mi cieszyć się z tego, że tytuł jest tak długi, gdyż dzięki temu mam mniej czasu na gadanie o samym filmie. Zasługuje on bowiem na chwilę ciszy. Niestety pasuje on do mojej teorii szybkiego startu. Od strony fabularnej to naprawdę namiętny klon 13 dzielnicy, który nawet nie wyrównał jakości pierwowzoru. Przykładowo kultowa ucieczka Davida Bella tu jest gorsza. Po części to wina muzyki, po części być może choreografii, która tak jak w całym filmie, również w scenach walki, jest jakby bardziej dopieszczona, efekciarska, ale mimo wszystko nie sprawia, że oglądamy to naprawdę ściskając z całej siły oparcia fotela. Czy warto pójść na ten film? Nie. Paul Walker nie wystarczy. Ten film jest o niczym, jest to nieudana, rozwodniona kalka.